Hej moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj będę chciała Wam pokazać, jak zakończyć robótkę I-cordem. To jest bardzo fajny, prosty i taki ciekawy sposób, żeby zamknąć swoją robótkę. Jeżeli na przykład kończymy, kończymy tutaj wszystko jerseyem i chcemy jakoś to zamknąć, żeby się nie wywijało, nie zawijało. I to jest taki fajny, moim zdaniem, prosty ozdobnik, który zawsze fajnie i dobrze wygląda. Także dzisiaj właśnie zamykanie I-cordem. Mam tutaj taką małą próbeczkę i zobaczcie, jak to robimy. Słuchajcie, jesteśmy sobie tutaj na prawej stronie, tak, mamy sobie nitkę z prawej strony i aby zakończyć sobie naszą robótkę I-cordem, musimy dorzucić odpowiednią ilość oczek. I-cord składa się z różnej ilości oczek, więc musicie zobaczyć, jaką liczbę macie we wzorze, ewentualnie z jakiej ilości chcecie korzystać, ale taki standardowy I-cord składa się z trzech oczek, czyli musimy dorzucić trzy oczka. Żeby narzucić nasze oczka, musimy obrócić naszą robótkę, czyli nasz drut w sumie, i narzucamy sobie tutaj, korzystając z lewej ręki, narzucamy, słuchajcie, sobie trzy dodatkowe oczka. I trzecie. Mam trzy oczka. Ok, i teraz bierzemy sobie drugi drut i robimy tak. Przerabiamy te trzy oczka normalnie na prawo, czyli mamy trzy oczka na prawo, mamy jedno, drugie i trzecie. Tutaj ten I-cord na początku jest zawsze taki kłopotliwy trochę. Dobra, trzy oczka przerobione i dwa kolejne robimy tak. Ściągamy jedno oczko, zobaczcie, tak jakbyśmy wkuwali się na prawo, czyli ściągamy to oczko, przekładamy na ten drut prawy, drugie oczko przekładamy na drut prawy, wkłuwamy się tym, o, tym drutem lewym i przerabiamy na prawo, czyli tak jakby dwa oczka przerabiamy razem na prawo, skierowane w tę stronę. Ok, i teraz zobaczcie, mam cztery oczka tutaj na drucie prawym i wrzucam je z powrotem na drut lewy. Wrzucam z powrotem na drut lewy. Ok, w ten sposób. Zwróćcie uwagę, gdzie mamy nitkę.
Ona jest tutaj, bo właśnie pracując tą nitką, która jest tutaj tak daleko, ona będzie nam tak jakby zamykała te oczka od środka, tak tworząc właśnie taki fajny wzór. No nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć, ale myślę, że rozumiecie, że ta nitka tutaj z tyłu, ona będzie po prostu tak fajnie chowała te oczka. I teraz zobaczcie, przerabiamy dalej tak samo, czyli te oczka trzy przerabiamy na prawo, czyli raz, dwa, trzy i to oczko czwarte i kolejne przerabiamy razem na prawo przez tylną nitkę. Jeszcze raz przenosimy sobie te cztery oczka z powrotem i przerabiamy trzy oczka na prawo i teraz oczko to przenosimy na prawy drut, tak jakby do przerobienia na prawo. Kolejny, kolejne oczko również i to ten lewy drut wkłuwamy tutaj w te dwa oczka, zobaczcie, i przerabiamy na prawo. I znowu. I tak, słuchajcie, pracujemy, aż przerobimy wszystkie oczka. Zobaczcie, tutaj już nam ten szlaczek powoli zaczyna się tworzyć. Zobaczcie, ja zrobiłam trochę więcej tutaj, przerobiłam oczek i tak to wygląda, tak wygląda nasz I-cord. I tutaj z drugiej strony właśnie możecie zauważyć, że w środku i są właśnie te nitki, które tak się chowają, ściągają te oczka i one się tak zawijają do środka. Zobaczcie, tak to wygląda. Dajcie mi znać, czy lubicie takie zakończenie właśnie ICordem i jak często korzystacie z takiego zakończenia. Pozdrawiam Was. Hejka!